Rozkaz 66 i zniszczenie zakonu Jedi były kluczowymi wydarzeniami trwającej 3 lata wojny klonów. Z pewnością nie muszę dodawać, jak krwawy oraz jak wiele istnień pochłonął wykreowany przez Palpatine'a konflikt. Jednak dlaczego klony musiały czekać aż 3 lata na wydanie rozkazu? Przecież na Geonosis wystarczyłby batalion do pomocy miejscowym wojakom oraz dwa kolejne do pacyfikacji zakonu Jedi na Coruscant. Albo w pierwszych tygodniach wojny, kiedy to drogocenna armia nie poniosła jeszcze wielkich strat. Z pewnością zniszczenie zakonu Jedi znajdowało się na samym szczycie tajnego planu Palpatine'a. Jednak nie była to jedyna rzecz, której pragnął. Wiemy, że ostatecznym planem Sitha było rządzenie całą galaktyką z nieograniczoną władzą. Aby to osiągnąć, musiał zrobić znacznie więcej niż tylko pozbyć się rycerzy Jedi. Oprócz zniszczenia starożytnego zakonu jasnej strony mocy, Palpatine musiał wyeliminować inne galaktyczne siły, które mogły zagrozić jego władzy. W tym megakorporacje, które miały prawie nietykalną władzę, wynikającą z ich niesamowitego bogactwa oraz ogromnego wpływu na politykę całej republiki i poszczególnych planet. Palpatine musiał również mieć pod sobą całą galaktyczną populację, która gotowa była oddać część swojej wolności w zamian za bezpieczeństwo. Sith musiał przygotować obywateli na transformację republiki w autorytarne imperium. Dodatkowo Palpatine musiał umocnić swoje miejsce w różnych instytucjach republiki, aby jego deklaracja jako imperator była prawomocna przez prawo, bez prezentowania się opinii publicznej jako żądny władzy tyran. W końcu wizerunek zakonu Jedi musiał zostać wypaczony tak, aby ukazać się jako wróg publiczny numer 1 w oczach obywateli Republiki. Inaczej mogłoby to obrócić się przeciw niemu. Większość z tych celów była faktycznie możliwa tylko dzięki wojnie klonów jako całości i niekoniecznie jej trwania przez kilka lat. Główne korporacje galaktyczne, takie jak Federacja Handlowa i Unia Technokratyczna, powoli rozpadały się przez okres wojny, ponieważ nadmiernie rozbudowywały swoje armie droidów, które doprowadzały ich do bankructwa. Musieli zawierać ogromne, niewypłacalne pożyczki, aby móc dalej walczyć na galaktycznym froncie. Liderzy tych korporacji, którzy swoją drogą tworzyli Radę Separatystów, wierzyli, że osobiście otrzymają dużą część władzy nowego porządku z powodu swojej lojalności wobec Sithów. Oczywiście zostali po prostu zabici, ponieważ Palpatine nie miał zamiaru nigdy dzielić się z nimi swoją przyszłą władzą. Większość korporacji została później znacjonalizowana przez Imperium, co było możliwe tylko poprzez zmniejszenie ich ogólnego wpływu w galaktyce i stworzenia negatywnego spojrzenia opinii publicznej na ich temat ze względu na udział w wojnie. Wojna pozwoliła również Palpatine'owi na przejęcie bezpośredniej kontroli nad bankami poprzez organizowanie wydarzeń, których celem było podważenie neutralności i zaufania klanu Bakowego w oczach do galaktyki, co pozwoliło mu znacjonalizować klan bankowy, sprawić, aby jego biuro przejęło pełną kontrolę nad ich aktywami. Sąd Najwyższy Republiki również wpadł w ręce Sitha, ponieważ jego rozszerzona władza kanclerza pozwoliła mu obsadzić mandaty sędziami, którzy byli wyłącznie wobec niego lojalni. To dało przyszłemu imperatorowi nie tylko możliwości zmiany konstytucji Republiki, aby dać mu niekonstytucyjne uprawnienia przez całą wojnę, ale także możliwość bezpośredniego wpływu na główne sprawy sądowe. Oprócz znokautowania głównego gracza galaktyki i przejęcia jego aktywów, Sithowie wykorzystali wojnę, aby celowo spowodować tyle samo zniszczenia i śmierci obywateli galaktyki, nawet przeciwko tym, którzy żyli na światach neutralnych. Zrobiono to po to, aby pod koniec wojny większość populacji galaktyki była gotowa oddać wszystko dla pokoju. Nawet własne wolności. Tylko po to, by zapewniło to, że galaktyczna wojna, tak jak wojny klonów, nigdy więcej już się nie powtórzy. Wreszcie powolna degradacja zakonu Jedi była konieczna, aby dokonać skutecznej czystki tego rodzaju. Obywatele musieli stracić resztki zaufania do Jedi, by zmiana rycerzy wolności obrócić ich do postaci wrogów Republiki. Zrobiono to, ponieważ republikańska propaganda i serwisy informacyjne pomogły podważyć zaangażowanie Jedi w wojnę, rozpowszechniając przesłania, że ich niepowodzenie w utrzymaniu pokoju pozwoliło na wybuch wojny i nadmieniono, że Dooku, przywódca ruchu separatystycznego, był kiedyś Jedi. Przez wiele lat narracji tego typu opinia publiczna stała się zgorzkniała w stosunku do rycerzy Jedi, powoli zaczynając obwiniać ich za wybuch wojny. Dlatego kiedy Palpatine stwierdził, że Jedi próbowali go zabić i przejąć Republikę, większość opinii publicznej była w stanie zaakceptować jego oskarżenia, ponieważ sami byli już sceptyczni wobec samych Jedi. I w tylko zaledwie 3 lata wojen klonów Palpatine był w stanie wyeliminować wszystkie główne korporacje galaktyki, które mogłyby stanąć mu na drodze. Przejmując kluczowe instytucje zarówno Republiki, jak i gospodarki galaktycznej, wykuć galaktykę, która była gotowa poświęcić wszystko dla pokoju i ostatecznie zniszczyć zakon Jedi. Obwiniając ich o wszystko oraz usprawiedliwić ich mord. Wszystko to pozwoliło Palpatine'owi utorować drogę dla jego nowo utworzonego galaktycznego imperium oraz stać się jednym z ostatecznych autorytetów w całej galaktyce, z nim w samym centrum. Moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się wam materiał podobał. Ja się żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o lajkowaniu oraz komentowaniu i kliknijcie w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Trzymajcie się. Pa, pa.